Zanim w śnieżnym puchu zawiruje świat, przyjmij uwag kilka i tych kilka rad.
By radość, uśmiech i wszelkie szaleństwa nie skończyły się bólem ani łzami z braku bezpieczeństwa.
Przepis na bezpieczne i zdrowe ferie zimowe.
Wrzuć do garnka rozsądku troszeczkę i już nie wejdziesz na zamarzniętą rzeczkę.
Gdy wyobraźni trzy łyżki odliczysz, ominiesz górki w pobliżu ulicy.
Dodając kubek rozwagi i miodu, nie przypniesz sanek do samochodu.
Wszystko przyprawisz szczyptą uwagi, nie rzucisz śnieżką w twarz kolegi.
Wypij napoju dwie filiżanki, resztą poczęstuj wszystkie koleżanki.
Przepis wspaniały, działa należycie, bawiąc się świetnie, zachowasz zdrowie i życie.